To myślę sobie o takim tyglu kulturowym, takim, takiej mieszance kulturowej. Czułeś się inny?
Może, może w tym sposób, może trochę tak, w sensie, że wiesz, byłem um, po prostu zawsze, kiedy mieliśmy właśnie takie rozmowę o, o tym temacie, zawsze ja e, pochodziłem do, do tego, do tej rozmowy właśnie z moją kulturą, e, z moją historią, miałem jakby, wiesz, czasami inny punkt widzenia właśnie na, um, na tych tematach, bo właśnie jak, jak e, opisywałeś, ja pamiętam, że kiedy byłem w szkołach, moi przyjaciele byli, nie wiem, Richard, Pierre, ale też niektórzy mieli na imię na przykład Mohamed, Mustafa, takie dla mnie to nie było różnicy.
Mhm. Mhm.
Um, to więc może pod tym względem to nie jest ta, dlatego, że właśnie widziałem taka, wiesz, różnica, jak ludzie się zachowywują na ulicach albo takie rzeczy, tylko że zawsze mam to w głowie, takie, wiesz, dwadzieścia dwadzieścia pięć lat we Francji, um, z tą multikulturą, um, tak, z tym multikulturowym doświadczeniem.
Mhm. Mhm.
Um, tak, może pod tym względem to było trochę inne, się czułem, się czułem trochę inny, że mam inny punkt widzenia na, na tym.
Okej.
Francja jest taki kraj, e, który, e, nie wiem, już został budowany na imigrację też.
Mhm.
E, po prostu to jest obojętnie, czy ja, czy mój ojciec, czy po prostu mój, mój dziadek, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, tak? To jest dla, dla nas naturalne, ale dwieście lat temu chyba to nie było naturalne, nie wiem, nie było mnie, ale wydaje mi się, że to nie było naturalnie. I może Polska teraz jest w takim, w takiej sytuacji, że właśnie to, to wszystko jest, jest nowe, po prostu trzeba dać e, czas.
Dać temu czas.
Tak, właśnie.
E, Właśnie chciałam cię zapytać o to, e, to było rok po tym, jak, jak się wprowadziłeś, ale w dwa tysiące piętnastym roku w Polsce była taka bardzo mocno antyemigracyjna e, nagonka, kiedy, zwłaszcza kiedy był kryzys uchodźczy w Europie i no, Polska raczej miała konkretne stanowisko, żeby uchodźców nie przyjmować.
Mhm.
Dzisiaj owszem, gościmy Ukraińców i Polska się tym chwali i szczyci i oczywiście absolutnie e, słusznie. Natomiast z drugiej strony mamy zdjęcia e, i obrazki regularnie dostarczane przez dziennikarzy z granicy e, polsko-białoruskiej, gdzie po białoruskiej e, stronie no, uchodźcy czekają i, i w zasadzie na pomoc, a tej po, pomocy od nas nie dostają. I teraz moje pytanie jest, jak ty to widzisz właśnie oczami osoby, która pochodzi z tego kraju gościnnego?
Um, no o, oczywiście, no to patrząc na te zdjęcia, to są, to, to, to jest, to jest trudne, tak? Wydaje mi się, że, że wszyscy...
Ale zostawmy politykę, bo może, wiesz, nie, nie wchodząc w politykę, w decyzję, tylko z takiego ludzkiego... Yy...
No, zgadzam się.
Mhm.
Zgadzam się z tą. Dla mnie właśnie to w takich przypadkach to dla mnie no, nie trzeba nawet myśleć, że jest tak oczywiste, że trzeba pomóc, tak? Ale jeśli potem, wiesz, chcesz, nie wiem, e, rzucić do gry właśnie taki, wiesz, kontekst polityczny i tak dalej, to rozumiem, że, że to jest taka łatwa decyzja. Ja zawsze patrzę na to, bo co się stało w Polsce, wydaje mi się, że też się dzieje um, codziennie we Włoszech na przykład, albo w Hiszpanii, bo e, granice tych krajów to jest granica Europy, tak?
Mhm.
I to jest bardzo e, łatwe na przykład stać we Francji i mówiąc po prostu komuś, co oni mają robić, tak? My nie mamy, nasza granica to jest nasza granica, to nie jest granica Europy, w sensie jest teraz granica z Anglią, ale jakby to jest, to jest, to jest inny temat.
Mhm.
To po prostu nie chcę być w tym przypadku, że o, dlatego, że ja jestem, nie wiem, Francuzem, we Francji, wy powinniście tak się zachowywać, że tak jest, bo jestem w takiej sytuacji.
No wiesz, my, my jakby też jesteśmy granicą tutaj Unii Europejskiej, nie?
No tak, tak, dokładnie.
Więc... Yy...
I właśnie wasz przypadek to nie jest przypadek Francji na przykład.
Mhm.
I pod tym względem to nie jest tak, że chcę absolutnie jakby krytykować albo powiedzieć, że powinniśmy się zachowywać tak. Pod tym względem na przykład ja jako człowiek, ja mi wydaje, że to jest oczywiste, że powinniśmy pomóc, tak?
Mhm.
Ale potem biorąc pod uwagę, nie wiem, wszystkie elementy, nie mam żadnego pojęcia, czy ta decyzja jest taka, wiesz, e, to nie, myślę, że nie jestem w takiej sytuacji, że mogę, wiesz, na sto procent powiedzieć komuś, co trzeba zrobić, tak?
Ale uważasz, że gdyby teraz Francuzi zamknęli granice i powiedzieli Marokańczykom, Algierczykom, Libańczykom nie? Ja wiem, że część osób, oczywiście, bo ta emigracja jest złożona, jakby nie wchodząc w szczegóły, wielu, wiele osób ma mm, korzenie francuskie.
Mhm.
Do tej Francji przyjeżdża z jakichś różnych powodów. No ale w momencie, kiedy my mówimy, kiedy twój kraj mówi nie, nie wpuszczamy, nie wpuścimy im, nie pomożemy im, nie udzielimy im pomocy humanitarnej.
No.
No, to jak reagujesz?
No, myślę, że byłbym po prostu zaskoczony, tak? I, i, i w szoku, nie wiem, gdyby...
Ale myślisz, że byłby to powód, żeby um, ludzie tak jak właśnie, bo, bo moim kolejnym pytaniem będzie um, demokracja we Francji i to chęć ludzi do protestowania, w zasadzie ta taka mobilizacja, to myślę, że o której moglibyśmy się uczyć w Polsce.
To ludzie wyszliby na ulicę, ludzie by powiedzieli nie, no.
Myślę, myślę, że tak. Myślę, że tak.
Mhm.
A to nie jest dla, tylko dlatego, że um, jesteśmy, chętnie po prostu demonstrujemy, um, ale tylko, że może we Francji myślę, że to jest tak, że zawsze jest taki, wiesz, wielki debat o, wiesz, imigrant, imigranci we Francji i tak dalej, ale to jest raczej ilość imigrantów bardziej niż, nie wiem, czy powinniśmy mieć imigrację, czy nie powinniśmy mieć imigrację.
Mhm. Mhm.
Myślę, że po prostu e, to pomysł, że po prostu się wycofać z imigracji zupełnie, myślę, że to nie jest jakby, wiesz, w naszej krwi i, i właśnie nie ma, nie ma tutaj kontrowersji, tak.
Mhm.
I gdyby ktoś mówił, że dobra, chcemy na przykład zamknąć granice, myślę, że ludzie mocno reagowali na ulicach, tak.
E, po- powiedziałeś właśnie o tej krwi. Ta demokracja jest...
Um, na przykład e, rynek nieruchomości nie jest tak trudny w Warszawie jak w Paryżu. Myślę, że jest więcej pracy w Warszawie niż w Paryżu.
Mhm.
Myślę, że to jest bezpieczniejsze tutaj w Warszawie niż w Paryżu. Um, dobra, magister, mówię po angielsku, mogę znaleźć pracę tutaj bez problemu, tak.
Mhm.
Dla ludzi, którzy są wykształceni po studiach, myślę, że nie ma żadnego problemu. Polska jest kraj, gdzie jest praca, tak. Um, e, możemy krytykować, ta pensja jest mniejsza niż we Francji. Oczywiście pensja jest inna. E, tak, też koszt życia e, jest, jest, jest inny.
Mhm.
To w tym przypadku, no to ja, ja polecam na sto procent. To potem są, są różne przypadki ludzi, którzy potrzebują na przykład więcej pomocy od państwa, są więcej zasiłków we Francji niż w Polsce. To w tych przypadkach oczywiście mieszkać w Polsce, no to, to nie warto.
Mhm. Mhm.
Um, tak, ale dla ludzi, którzy, nie wiem, mają dwadzieścia pięć lat, kończą magister, chcą po prostu międzynarodowe doświadczenie, zapraszam.
A jak gdybyś jakieś doświadczenia, może jakichś znajomych, albo jak ty to widzisz, nie wiem, na przykład opiekę zdrowotną w Polsce i edukację. Okej, nie miałeś doświadczenia też z edukacją polską, ale może mm, masz jakieś uwagi.
Mhm. Wydaje mi się, że akurat w tym przypadku może Francja byłby lepszy wybór.
Mhm.
Um, um, może dlatego, że po pierwsze rozmawialiśmy o, o, o kulturze i to jest taka, wiesz, międzynarodowa kultura, a ja bardzo chcę, żeby swoje dzieci poznali, wiesz, taką kulturę.
Tak.
Oczywiście, że oni mogą to poznać przeze mnie, będąc tutaj w Polsce, ale to nie byłoby to samo, jak się uczyć codziennie w tych szkołach.
Mhm. Jasne.
E, tak, to, to pod tym względem myślę, że to byłoby ważne. I też Francja jest taki kraj, który ma bardzo um, um, mocna um, polityka rodzinna.
Mhm.
Tak, w sensie, że niektórzy narzekają, są dużo zasiłków, tak. W Polsce jest ten pięćset plus.
Tak.
Myślę, że
O której jest wielka afera i teraz, wiesz.
ja szczerze mówiąc zgadzam się, myślę, że to jest bardzo dobrze, tak.
Mhm.
I do porównania do Francji to jest nawet mało. To więc dla rodziny we Francji to jest bardzo wygodne, mają trochę więcej pewności, że nawet jeśli jakoś stracą pracę czy coś, będą mieli coś od państwa i mają bardziej spokój, że mogą wychowywać swoje dzieci w dobrych warunkach.
Mhm.
Tak. E, to dlatego myślę, że można.
Mhm. Znaczy ja pamiętam, wiesz, jak wprowadzane było właśnie pięćset plus w Polsce e, i rozmawialiśmy o tym z moimi rodzicami. Mój tata miał krótki etap, e, kiedy był emigrantem zarobkowym we Francji. E, ja pamiętam, to było bardzo dawno temu, e, bo ja byłam jeszcze w szkole podstawowej, mm, i on właśnie opowiadał nam o tym zasiłku w, we Francji, że e, rodziny francuskie bez względu na zarobki mają taki, taką pomoc od, e, od państwa. I my wtedy właśnie byliśmy, wiesz, w szoku, no bo, bo w Polsce w tamtym czasie mm, ta pomoc dla rodziny była nikła. Ja e, no, też mam brata i siostrę, więc byliśmy pięcioosobową rodziną dosyć sporą. I ta pomoc by się przydała w tamtym, w tamtym czasie, więc, więc pamiętam, że, <clears throat> że mm, i potem te kontrowersje też, które były właśnie wokół pięćset plus, mm, no bo w, w Polsce, wiesz, pojawił się temat, kto z tego będzie korzystał, taki trochę stereotyp y, pobierania zasiłków i tak dalej, Y, podczas gdy we Francji to już funkcjonowało od wielu lat y, i ludzie sobie to chwalili.
No. Tak.
Tak jak mówisz, i, i nazywasz to polityką rodzinną. Masz, widzisz,
Dla mnie to jest polityka rodziny. Musimy przekazać te pieniądze do, do rodziny, tak? Czy chcemy dać pięćset złotych w gotówkach od ręki do ręki, albo nie wiem, dać zniżkę na czynsz na przykład.
tak. Mhm.
Możemy o tym rozmawiać, ale wydaje mi się, że po prostu pomóc rodzinie, się upewnić, że... Bo to nawet mówimy rodzinie, ale to są naprawdę dzieci. Niektórzy, wiesz, się uchodzą w bogatych rodzinach, niektórzy nie. Nie są równi.
A dajemy ludziom równe szanse na start.
No właśnie, dać, dać, dać ludziom równe szanse na, szanse na start.
Mhm.
Nawet ja myślę, że dać pięćset wszystkim to nie, nie tak powinno być. Niektórzy powinni mieć tysiąc, a niektórzy powinni mieć zero.
Mhm.
To jest tylko mój punkt widzenia, tak?
Jasne, oczywiście. Y, Ale mhm.
Um, I tak jest we Francji, bo to jest po prostu według e, e, dochodów, tak się mówi, dochodów e, rodzice.
O, tak, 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 pe- pensji zarobków. Mhm.
Tak, tak.
A, czyli okej, czyli to nie jest właśnie rozdawanie porówno wszystkim, tylko.
To zależy co dokładnie, ale generalnie to zależy właśnie od e, ile zarabiają rodzice.
Mhm.
I też ja pamiętam, jako student miałem właśnie trochę zasiłki, to też to zależało od e, jak daleko mieszkam od swoich rodziców.
Okej.
Będąc, e, bo jeśli oczywiście mieszkasz dziesięć kilometrów od swoich rodziców, oni mogą ci pomóc na co dzień, jakby, nie wiem, ci dać jedzenie czy coś, a jeśli mieszkasz tysiąc kilometrów od rodziców, to jest inna historia.
Mhm. Rozumiem. A masz znajomych we Francji właśnie, którzy już mają, e, mają dzieci i.
Mhm. Um, mój brat.
Okej. I em, jak oni się odnajdują dzisiaj w tej rzeczywistości? Na co narzekają albo co sobie chwalą? Co dziś?
E, na co, na co
Mhm.